Ale słuchajcie, Bedwarsy jak zwykle tutaj, to znaczy nie wiem, czy zwykle, ale po prostu sobie zrobimy szybkie Bedwarsy. Nie można bić nikogo niestety jeszcze. Chyba dużo osób jest rzeczywiście na tym. Tutaj jest tak naprawdę nie tak dużo, ale no tak sporo. Dobra. To jest tylko lobby. Szybciej. 14. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i skin Dreama. Lol. Dobra, ej, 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 ej. O, jesteśmy ze skinem Dreama. Czy to jest Dream? Nie, to nie jest Dream. Dobra, no chodźmy. 40 ironu. To się zaraz zdobędzie po prostu. Jesteśmy. Chyba to? A nie, nie to. Bierzmy to i jeszcze jedno żelazo dawaj. To znaczy złoto. O, jest. Dobra. Za 6 zakupimy to.
Ej, kurczę, nikt nie broni tutaj. Dlaczego nikt nie broni łóżka, no? I co, ja mam sam to zrobić wszystko? W ogóle te ziomy są tutaj sobie AFK cały czas. Dużo wełny. Po prostu wszędzie wełna jest potrzebna tutaj. I tak po prostu sobie tutaj wybieramy gierkę, bo nikt się nie dostanie do naszego tutaj łóżeczka.
Dobra, i tutaj wylewamy wodę na górę. Coś tu się nie udało, no. O. Dobra, kurczaczki, niech będzie jakoś tak.
Idziemy tam. I nie wiem tak naprawdę po co tu przyszedłem. A możemy iść tam. Chyba nie atakują naszych. I skończyła mi się wełna, ale doskoczymy. No tak. I tu co robimy? No. Dobra, mądre. Nie. To mi się straci, tak? Dobra, no. Nie wierzę. A nie, ale to mam. Dobra, słuchajcie, idziemy. U, dwa diamenciki. Chodźmy, żeby nie zginęły. Nie, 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 nie. Co ja tam zrobię? Bug. Bug. Bug właśnie uratował nasze diamenty. Niemożliwe. Są jakieś ze dwa diamenty? Chyba nie. W ogóle ref to jest za ile? 3 złota. No to już mam 3 złota. I sobie kupujemy refika. Tutaj odkładamy diamenty. Nie, nie to. Mamy refa, nikt nas nie powstrzyma. Nie! Dobra, jednak nas powstrzyma Void. Nie wierzę. Czekamy tu sobie. Możecie dać suba w tym czasie. Dawaj jeszcze jedno złotko. Dawaj. Ta jest. Dużo wełny. To. A nie, to jednak nie. To bierzemy ze sobą. O tak, to sobie ekwipunek. Tak mnie denerwują te schody tutaj. Żebym już nie zginął. Aha! Ile tego? 4 diamenty. Nie, tylko ja tu zginę.
Dobra. Weźmy sobie 6 diamentów. Coś można kupić za to? Jakby... Chyba nic. Jak to nic? Czekaj, to za ile? 3 emeraldy. Nie no, serio, tu nic nie ma za diamenty? No czekaj, czy to w drugim? To za 5 diamentów. Dajmy to. Dobra, chodźmy. Kurczaczki. Tak naprawdę to ja tutaj nic nie robię. Ja cię kręcę, no jakie to denerwujące. Jeszcze jedno złotko. O, jest. Najwięcej to trzeba wełny, widzę. A, Sharpness 1. Kozak, mamy drewniany mieczyk Sharpness 1, no. Po prostu tak się cieszę, że nie wiem, no. Jej, no ja Sharpness 1, drewniany w ogóle. Dlaczego drewniany ciągle, no? Emeraldony. Jest. Kolejny emeraldon. Nie! Prawie zginąłem. Dlaczego nikogo nie ma, no? Ja sobie tak biorę wszystko samemu. 9 diamentów, patrzcie na to. Idziemy tam. Dobra, ryzykuję 9 diamentów, 2 emeraldy. Tu nic nie ma. Naprawdę?
Mamy 12 diamentów, serio? To jest nasza baza. Mamy obsydian. Ej, proziomy. Tutaj miałem jeden diament. 13 diamentów, słuchajcie. Chodźmy na Protection 2. Chyba tak, Protection 2, albo to. Nie, wiecie co, to ja wezmę se... Da się tutaj gdzieś miecze kupić? 7 złota. Mamy 6. 7, dobra. To co? To 14 diamentów, jeszcze lepiej. Co ja miałem tak sobie kupić? Za 7 złota tutaj? To. I teraz. To ma Sharpness 1? Tak. Weźmy sobie teraz. Aha, to już nie możemy. Dobra. Weźmy sobie to. Teraz mamy Protection 2, tak? No właśnie, mamy lepsze. Wow, ale oni tutaj robią rzeczy. Tutaj są dwa emeraldy w ogóle. Możemy kupić jakiś łuk za to? Nie, ale możemy za 12 zł tutaj jakiś normalny. 3 zł, dobra, nie słabo. Weźmy w ogóle sobie to całe żelazo i zamieńmy może na... O, to ma dwa emeraldy. Ja myślę, że to jest kozackie. Albo nie, to speed. A, wygraliśmy! Wygraliśmy! Nie wierzę. Możemy zjeść sobie refa. Wygraliśmy, słuchajcie. Wow. Dobra, słuchajcie. Jedna mapka wystarczy, wracamy do lobby i no po prostu dziękuję wam za odcinek i no do zobaczenia w następnym odcinku. O ja cię. Co ja tam zrobiłem, to ja nie wiem. Przepraszam was!